Jakie bociany możemy w tym roku wyróżnić w schronisku Szansa dla Bocianów?
Bociany trafiają do nas z całego województwa lubelskiego, ale tak głównie trafiają z północno-wschodniej części województwa lubelskiego, z tego powodu, że tam są takie bocianie zagłębia. Mamy Pojezierze Łęczyńsko-Włodawskie, mamy rzekę Wieprz, nad której jest bardzo, nad którą jest bardzo dużo bocianich kolonii, na przykład miejscowość Jeziorzany, Blizocin, Sobieszyn. To są takie te wsie nadwieprzańskie, gdzie te, tych bocianów jest tam naprawdę dużo. Natomiast jeżeli chodzi o Pojezierze Łęczyńsko-Włodawskie, no to tam miejscowość Sosnowica, Stary Brus, e, Orzechów, e, Pieszowola, no tam tych bocianów jest naprawdę bardzo dużo, co drugi słup to jest gniazdo e, bocianie, więc tych bocianów przybywa właśnie najwięcej z tamtych stron, a już okolice Białej Podlaskiej, no to w sierpniu jest co drugi telefon właśnie z tamtych okolic.
Mhm. A jakieś bociany na przykład z y, Lublina, Lubartowa, tutaj okolic powiatów lubelskich, tutaj n- najbliższych tutaj miejscowości.
E, w zeszłym roku e, o tej porze trafił do nas bocian z Lubartowa. Nazywał się Petka, od nazwiska właściciela zakładu kamieniarskiego na obrzeżach Lubartowa, ponieważ tam przyleciał, był bardzo osłabiony i pracownicy go złapali. Po roku przebywania tutaj odleciał w sierpniu do Afryki, ale był bardzo osłabiony, prawdopodobnie też dlatego nie odleciał do Afryki. Był bardzo duży mróz, było bardzo duża pokrywa śniegu, więc ten bocian osłabł i, i dlatego udało się tym pracownikom złapać. Zadzwonili do nas, my przyjechaliśmy, odłowiliśmy go i udało się go zaobrączkować, bo każdy bocian, który opuszcza nasz ośrodek, jest obrączkowany po to, aby móc ewentualnie uzyskiwać informacje zwrotne gdzieś tam w przyszłości o, o dalszych losach. I ten bocian był przez rok, później odleciał. W czerwcu trafiły do nas dwa młode bociany z miejscowości Kosiorów koło Opola Lubelskiego. Dwa młode z tego samego gniazda zostały wyrzucone przez rodziców jako te najsłabsze. Udało się je wychować i w sierpniu również odleciały do Afryki. Więc tych bocianów trafia naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo dużo z wielu okolic.
No właśnie, i czy bociany do was, zdarza się, że bociany do was wracają?
Zdarza się, zdarza się tak dzięki, i wiemy to dzięki obrączkom. W tym roku odwiedziły nas dwa bociany, które zostały tutaj wychowane w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Przylat, przyleciały, popatrzyły, pobyły tutaj tydzień i, i odleciały gdzieś tam w swoje dalsze strony, ale w każdym razie pokazały się, że żyją. Niedawno uzyskałem informację po roku od wypuszczenia, od zaobrączkowania bociana, że był widziany koło, miejscowo, koło miasta Lipsk w Niemczech. Mam też informacje zwrotne gdzieś tam z, także z Polski, z Wielkopolski, z województwa mazowieckiego, więc te bociany odlatują stąd i już po kilku latach mam wiadomości zwrotne, że gdzieś tam one chodzą, gdzieś tam sobie próbują zakładać gniazda, więc potwierdza się to, że warto, warto to robić, bo, bo te bociany radzą sobie fantastycznie w, z powrotem w naturze.
Mhm. I jak wygląda ich zachowanie? Bo rozumiem, one mają również swoją taką historię chyba.
Tak, tak, każdy bocian to jest zupełnie inna historia. Miałem takiego bociana spod Bełżyc, którego ja sam znalazłem podczas wycieczki rowerowej. Jechałem na wyprawę, no i stwierdziłem, że pójdę pod bocianie gniazdo, zobaczę, jak wygląda. Okazało się, że w zbożu leży wyrzucony pisklak. No i wtedy już dzwoniłem po rodziców, żeby ktoś po mnie przyjechał, bo no na rowerze nie, nie, niezbyt dobrze było wieść takiego malutkiego pisklaka, ale no miał i został nazwany właściwie farciarzem, no bo jakbym tam nie poszedł, nie zobaczył go, że on leży w tym, w tej, w tym, w tym zbożu, no to prawdopodobnie no, przez noc już by się z nim rozprawił jakieś drapieżniki. Został wyrzucony z gniazda też jako najsłabszy przez rodziców, bo wiele z nich trafia właśnie po wyrzuceniu. W czerwcu, w lipcu są najsłabsze, rodzice je eliminują, ludzie je znajdują, przywożą tutaj i są wychowywane. I później one odlatują w sierpniu do Afryki, tak jak wszystkie inne bociany. Więc jest bardzo dużo historii. Są ludzie, którzy ratowali bociany w pocie czoła, gdzieś tam karmili je w stodole i no, robili wszystko, żeby ten bocian doszedł do siebie. Czasem no, jeszcze ten bocian potrzebuje czasu, ale ludzie nie mają warunków, nie mają tak fachowej wiedzy. Znajdują telefon i przywożą je tutaj z nadzieją, że będą miały dobrze. I faktycznie to wszystko się <laughs> sprawdza, mówiąc nieskromnie, dlatego że rocznie udaje się pomagać nawet pięćdziesięciu bocianom. Więc, więc one stąd wszystkie odlatują, nie ma tak, że któryś zostaje, bo się oswoił, bo przyzwyczaił się do karmienia, tylko wszystkie zgodnie z instynktem odlatują. Dlatego też one chodzą tutaj wolno, one nie, nie, nie są trzymane w żadnych wolierach ani nic, tylko po prostu kiedy one wybie- wybierają sobie ten czas na odlot, wtedy mają do tego prawo i odlatują.
Mhm. I nie sposób o to nie zapytać na koniec, yy, skąd zamiłowanie u was u, tutaj w schronisku i skąd się to wzięło? Jaki to, jak, od czego to się zaczęło?
Zaczęło się od pobliskiego gniazda, e, które jest w połowie drogi do moich dziadków i będąc pod ich opieką, gdy rodzice pracowali, chodziliśmy na spacery pod to pobliskie gniazdo. Ja obserwowałem to, co się tam dzieje i nieświadomie lepiłem z plasteliny później w domu to, co widziałem. Potem gogle, wyszukiwarka, hasło bociany, bociany na żywo i tak się to dalej potoczyło. Jeździliśmy na wycieczki do Kazimierza Dolnego nad Wisłą, gdzie kupowałem ręcznie rzeźbione figurki i wszystko później dalej, co z bocianami związane w wielu miejscach. Znajomi kupowali figurki, porcelanę, wszystko, wszystko, wszędzie tam, gdzie był wizerunek bociana, trafiało do mnie. No i marzyłem, w związku z tym, że było to gniazdo nieopodal, marzyłem, że, żeby mieć swoje bociany. Stało tutaj nawet gniazdo, na którym bociany raz złożyły wizytę.
Później marzyłem o tym, żeby mieć swojego bociana pod opieką i to się spełniło w dwa tysiące dwunastym roku. Miałem bociana, który nie odleciał na zimę, udało się go przezimować, wypuścić i później z każdym rokiem trafiało tych bocianów coraz więcej, aż w końcu naszła potrzeba, żeby założyć właśnie taki ośrodek rehabilitacji, gdzie będę mógł rocznie pomagać większej ilości ptaków i co najważniejsze już tak oficjalnie.